Witamy was w kolejnym odcinku z Borderlands dwa.
Witam. Kontynuujemy misję. Mamy tylko jedną główną?
Tak.
Dobrze. Lucky cat. No dobra. O góry.
Jedziemy do Frostburn Canyon.
Nie pamiętam tej lokacji.
Jak możesz tego nie pamiętać, jak już tam byłeś trzy razy.
No wiem, ale nie kojarzę nazwy po prostu. Fuck. Trzy Burning Psychosy.
Spoko. Już nie masz tego problemu.
Ła. Nie mam problemu, zablokowały mnie. A, ta lokacja.
Myślałem, że po nazwie misji chociaż se przypomnisz.
Nawet nie przeczytałem, wiesz.
Coś na mnie chyba leci. Coś słyszę za sobą.
To ja.
Hm.
Nie, jakieś typy tu są. Poszli tam na dół.
No.
Debile.
To mamy Goliata.
Goliacik. Padła mu maseczka.
Fuck. No właśnie widziałem. Żeby... A, jednak zabił kogoś tam.
Badass Goliat.
Właśnie wiem. Tylko to jest wkurzające, bo za, każdo... za każdego zabitego dostają ten swój awans.
No. O, wlazł we mnie. Swoim karabinem go rozdupł. Nic nie mówiłem.
Reload. Półgodzinny. Jeszcze uciekł. Gdzie on? What the fuck?
Dobra. No taki strasznie wkurzający pistolet. Strzelający kilkoma kwadratami.
Serio słyszałem, jak Goliat się przemienia.
Spoko, już go nie ma.
Okej. Sporo tu tych wrogów. Czas na furię.
Serio już ammo nie mam? A kupowałem niedawno. A bo ten pistolet zżera aż po cztery pociski.
Hm. No nic, dobrze jest.
Będę z Goliat.
Fucking. Midget. No grenade, nie rozwaliłeś ich.
Dasz sobie radę?
Tak. Czteropak, czteropak Erydium na górze. Fuck.
Tak to jest, jak się biegnie po skarby.
Jest, mam go. A przed chwilą wydałem cztery Erydium.
Czy ci się zwróciło?
Przed odcinkiem. Ale dostali po dupsku. Epicka. Epicka.
Mają mnie tu jak na widelcu. Jestem wystawiony dość mocno. Czekaj. Plecak.
Zjaram się. Nie, sześć H P. Ale dostał.
Czy ty zginiesz? Nareszcie. Ktoś tam jeszcze jest?
Nikogo tu nie ma.
Dobrze. Ammo do karabinu.
Z tego co pamiętam, to tu skrzynia była.
Tu?
Big chest.
Ja nie pamiętam.
Tak, jest big chest.
Co tam masz?
Sniper rifle and S M G.
A, to idę.
Pewnie słabe.
S M G ma lepsze accuracy. W ogóle wszystko, wszystko lepsze poza reload speedem.
Jest. Mhm. Reload speed jest bardzo ważny.
W S M G to nie aż tak.
No. Mówię, na przykład w takim karabinie, co ja mam sto siedemnaście pocisków w magazynie. Mi się przydał jakiś reload speed.
Słabe tarcze. Wszystko słabe.
Bardzo. W ogóle no wszystko słabe na razie. Ale to spokojnie.
Ammo do pistoletu jest mi strasznie potrzebne teraz.
Tutaj jakieś leżą.
Do rewolweru. Do rewolweru. Przepraszam, to są do rewolweru, to są chyba do shotguna.
Do rewolweru to są te same co do pistoletu chyba.
Właśnie mi się też tak wydaje.
Tak, w jedynce było inaczej, ale już tutaj no tak.
No.
Rewolwer tak jakby to pistolet.
No.
Spider Run tutaj.
Jak one były w jedynce nazywane?
Żymrówy.
Nie, to były po prostu mrówy, a te... Tam były podzielone na klasy. Zawsze, zazwyczaj była żyromrówa, co nie?
No, żyromrówa. Królowa żymrówek.
A
Pamięta się to. On...
tam to była ich masa, tutaj, jest, tutaj ich jest trochę mniej.
No.
Pistolet czterdzieści trzy. czterdzieści jeden, jeszcze gorszy. Ja mam teraz taką fajną tarczę. Wcześniej miałem ta, taką, jak mi ktoś walnął, to dostawał z prądu. Teraz mam taką, jak ktoś mnie walnie, to się zajara od tarczy.
Mm. Fajne są takie tarcze z tymi tymi.
No. Zazwyczaj ktoś umiera.
No.
Albo ty, albo ten, kto cię walnął.
<laughs>
Fuck! Dwóch nomadów.
Dwa granaty.
No i po sprawie.
No. Słyszałem Midgeta.
Ja tu gdzieś widziałem trzy czerwone kropki na mapie.
Właśnie ja też, ale to jest, to jest chyba za ścianą tam.
Mhm.
Jak, jakbyś, jakbyś tam dołem poszedł.
No.
No, teraz ten, ten moment.
A, z tym badassem tutaj.
Dwoma.
A.
O, już zeskoczył. Ja tam nie idzie tak źle.
Dobrze jest.
Myślałem, że będzie dużo gorzej. W ogóle myślałem, że będzie tymi klasami dużo trudniej.
Eee, tam. A jest tak, tak samo dla mnie.
No. Lecą kolejni.
Chociaż i tak moją ulubioną klasą zostanie snajper.
Ze względu na snajperki, czy...
Ze względu na, na jego osobowość, na jego... No, na wszystko. Ja tam lubię takie postaci.
Rabaj.
Karabin.
Wybuchowy.
Oczywiście, że gorszy od moich.
Nic nie jest lepsze. Wszystko musi być gorsze.
Na razie.
Przez większość będzie tak... Spider anty.
Rantian. Może na razie po trzy dolce się dostaje.
No. Akurat teraz zebrałem trzy po dwa dolce.
Za nami jeszcze jakieś bydlaczki wyskoczyły. Rzecz muszę.
Czy takie bydlaczki? Jakieś małe anty.
Znaczy, przez chwilę był jeden duży. Zanim przyszedłeś, już go nie było.
Zginiesz ty? No.
Tutaj, tutaj pamiętam dwie duże skrzynie.
Dobra.
Treasure chesty.
Będą, no. Tutaj jest blisko jakaś jedna.
Tutaj, zaraz.
No, tutaj na takiej jakby przepaści, nie?
Na bok.
O.
Tarczuchy.
Wszystkie słabe.
Wszystko. No.
Loot midget? Skąd ty się tu wziąłeś?
Nie wiem. Z dupy.
Oła, moc.
<laughs> Jeszcze cię zabił.
Nienawidzę tych loot midgetów, one są dla mnie mocne.
Prawie by mnie wydupcył. O jaki...
Fuck, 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 fuck.
O jaki granat!
Powinienem dać sobie radę.
Spoko, tu stoję. Jakiego granata wydupczył.
Tak?
Pomarańczowego.
A. Legendaris. Jebuj. Hajsy się zgadzają. Eridium.
Mia miałem oczywiście już mocniejsze granaty, ale wydupczył mi granata trzy pięć pięć elektrycznego.
Hmm.
Jak jak teraz, to niezły.
Ja mam... Ja mam trzydzieści na razie. Więc to...
Za tobą. Psychos.
Fuck. Jak te burningi mnie wkurzają.
Coś jeszcze? Tam nomad się skrywa. Trochę H P.
Ciemno tu trochę.
Gdzie tam? Ja mam jasno.
Nie mam chyba w ogóle ciemną grę, dlatego.
O, Eridium.
Oh yeah. To się nazywa miazga.
Idę.
Serio Raging! Ja już go miałem normalnie na...
Biegnę, nie wiem czy zdążę.
Spoko.
Aha.
Nie wiedziałem, czy sobie poradzę, więc nie mówiłem.
Spoko. Plasmoda bym jakiegoś chciał dla siebie.
Hm. Ja też lepszego, bo mam takie gówno, że...
Ja żadnego nie mam jeszcze. Czekaj, tam na dole. Fuck, nie tam. Na pewno nie tam. E, tutaj jest skrzynia. Pistolety.
Mhm.
Słabizna. Nawet nie mam miejsca, żeby je brać już. Potrzebuję ammo do pistoletu. Nie hajsu, tylko ammo. No i dają mi hajs, no.
Życie.
Będę z psycho. O, rzuca we mnie.
Pamiętam w jedynce to w ogóle ten B D S Psycho to był całkiem inny.
No.
Po pierwsze inny głos. Po drugie inna broń chyba.
On wtedy używał ręki.
Nie.
Nie?
E, on używał... Nie, w sumie on też używał rury, ale takiej brzydkiej, ona w ogóle dopracowana nie była. Ale spoko.
Jeszcze kolejny.
Mm.
Dostał krytyka.
Czekaj, slag.
Teraz zwykłe bronie mają na niego ten duży wpływ.
Oj, oj, oj.
Karabin dwa sześć.
Ale gówno, Boże.
Uważaj na płomienie ze ściany.
No, pamiętam. Ja pizgam. Aha, spadłem przez lagi i dedłem.
Mhm.
Robisz coś?
Co?
Robisz coś na komputerze?
Nie.
To u mnie lagi.
Co ja tu mam na sprzedaż? To...
Tam chyba wszystko mam na sprzedaż.
Dobra, tyle.
Ammo.
Uratujemy Lilith, będzie koniec tego odcinka.
No, bo to będzie długie nawet.
No. Strzelają już do nas.
Hmm? Sup. Oh, my leg! Oh. To tam dziewczyna penicylina potrzebna. Znam to uczucie.
O. Kurde, ale widzę tutaj full luksus plazmy, kamery. Tutaj dywan z niedźwiedzia. No dywan z niedźwiedzia to jest. Taki, taka plama. Ale co tam?
Ale z niedźwiedź. Akurat żeś rozpoznał. Ty, taki, taki luksus, ale stolików to już sobie kupić nie mogła. Postawiła cztery skrzynie, a na nie jaką, jakąś płachtę.
No tutaj mikrofala. Zobaczmy, czy piecze. O, w dupsko. Dobrą ma tą mikrofalę. A tutaj co to jest? Pralka. Nie, to śmietnik był. Ajajaj, kurna.
No, Lilith znikła.
What the fuck? Nic nie zdążyłem zobaczyć, a ona wbiła.
O, wyzwałem cię na duela.
<laughs> Watch out! Badass Psycho incoming?
Tak. Bo już tutaj sufit się niszczył.
Oh no!
No, Lilith, psujesz mi namierzenie go.
Jednak syrena plus syrena to nie jest dobre połączenie.
No nie.
Bar, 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 bar. Coś tam jakiś karabin wypadł. Beznadziejnie.
No to... To była pierwsza fala tych psychosów, co nie?
Mhm.
Pada z psychosów.
Bo później będzie ich strasznie dużo. Narzekaliśmy na True Vault Hunter modzie.
No. Zresztą tutaj wcale nie musi, skoro tam to był True Vault.
No, zobaczymy.
No bijcie mnie, bijcie.
Może ta, ta Elif nic nie da mi zrobić.
Lilith.
A co ja powiedziałem?
Elif.
What the fuck? Elif? Co?
What the fuck, ja ty ginę. Serio?
Okej, idę. Fuck, jakiś...
Nie, dał sobie radę.
A. Alleluja. Badass Saitos, usłyszałem. Badass Saitos.
Zginiesz ty wreszcie.
Kurna mać.
Ile można go bić?
On mnie rozdupi, rzucił mnie w ostatniej chwili. Dobra, dawaj Szotiego.
Czekaj.
Okej. Dzięks.
Trochę mnie denerwował.
Fuck. Greenie.
Jaki granat, ty.
No.
Jak ta beczka. Słabe. O, dwa karabiny.
Dziwne.
A!
Co?
Kolejny badass.
No.
Już ostatni chyba.
Coś mi się wydaje, że przedostatni.
Pistolet.
A, chyba nie. Eridium Nugget.
No, wchłaniaj to Eridium.
Zjedz je sobie spokojnie, penicylina zadziała. Co tu ma być? Dawaj im kamerę wyłączymy.
A jak planujesz to zrobić?
Patrz, tutaj są te jakieś gówno przyciski.
Ty, pa, to jest ten. Roland to.
No no. Ty, Roland na fanpage'u.
Jest klasmot. Z minusami. Już pierwszy, ale... Ciekawe jak. Jaki? Eee... Aha, odbiera mi Max Health'a.
A mi odbiera pistolet Accuracy.
Ja tam wolę go zdjąć.
Ja tam już mam lepszy.
Ja swojego zdjąłem.
A ja miałem... What the? Jezus Maria. Przeniosła. Sucz.
Będziemy szli ratować jej chłopaka.
Rolandsa.
Mhm.
Tu będzie po drodze duża skrzynia przypadkiem, czy nie?
Tak, będzie.
O, to do niej zmierzamy. Znowu coś się trzęsło jak.
Tam można zejść... Czekaj. Tutaj... Nie da się wyjść z powrotem, więc przepadnie duża skrzynia, a tam jest ten znak do naciśnięcia. Jakby co.
Aha. Ktoś by musiał się poświęcić, tak?
Nie no, w sumie może tam, tam pójść, bo... Da, da się tam, tam, tamtędy wrócić, tylko to jest trochę dłuższa droga po prostu.
Mhm.
Słabe. Słabe.
Czyli przycisnąć trzeba tamto, tak?
Nie trzeba, ale można, żeby ten... Żeby zdobyć te bad, żeby zdobyć te badass ranki.
Dobra, to chodź.
Czekaj, gdzie to jest? Jest, tu.
A to gówno. Ja tam to mi to niepotrzebne jest. Gówniane to jest.
To badass rank. To jest.
No.
No i tak wyszliśmy w sumie nie tak daleko.
Gdzie w ogóle teraz zmierzamy, bo mieliśmy kończyć, czy nie?
Teraz tepniemy się do lokacji, w której będzie ten cały Bloodshot Stronghold i tam skończymy.
Aha. Dobra.
Ja idę właściwie. A, to
Ja tam ammo zbierałem.
coś cię atakuje.
No. Loot midget, serio? Wezmę go z furii.
Leci nie. Ua, jak ci szybko H P skoczyło. Ile mu tam zabierasz?
Sporo. Ale nienawidzę tych midgetów. Padlina. Hojsy.
No, tak niewiele mi do levela zabrakło. Jednego wroga.
Lilith wróciła do sanktuarium, a my będziemy szukać Rolanda.
No, tylko jeszcze tu wszystko poogarniamy.
Mhm. To tak, wszystko leci na sprzedaż. Tego plasmoda na razie zostawię. Dobra.
Ja... Poczekaj chwilę. Ile to ma? Dobra, możemy kończyć.
Nie wiem, zaraz zajdę do ciebie. Po dachach skaczę.
Hm. Szukać skrzyni.
<laughs> Zobacz, gdzie ja jestem.
No widzę właśnie. Dobra. To oczywiście jak się wam to podobało, to oczywiście łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
O, coś znalazłem.
<laughs> Co znalazłeś?
Jakiś domek.
Pójdź zobaczyć, co tam jest.
Nic nie ma, pusto.
No i właśnie subskrybujcie, no. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i...
Cześć! Opóźnienie małe.